Witajcie, Audia 6 Audi 6 Audi C6, zwykła lampa żarówkowa, zresztą widzicie nawet nie ma soczewki, nie ma tutaj dziennego, jest krótkie i długie, kierunkowskaz, lampa nie wygląda za, za dobrze, nie lubię takich wypuszczać ode mnie, bo ten cały klosz jest matowy, żółty, ale tutaj klient nie chciał ani go wymieniać, ani polerować, wiem, że, że będzie sam to robił i później chce to polakierować, no jego wybór. Nowe klosze nie są drogie, bo około 100 zł kosztuje nowy klosz. Także wolę wymienić na przykład taki klosz niż, niż lakierować ten stary. Ale mniejsza z tym. Moim zadaniem było zamontować tutaj listę LED. I to się udało. Ona jest ładnie tutaj wkomponowana i schowana pod maskownicę. Wszystko wygląda jak fabrycznie montowana. Widzicie mamy takie fajne e, przywitanie to też jest taka opcja dodatkowa i rzadko który pasek ledowy to ma tutaj no, robimy w ten sposób aby, aby to efektownie się załączało e, no i co jeszcze mamy tutaj oprócz tego że jest światło do jazdy dziennej oprócz tego że e, ten pasek sieci na biało. Po uruchomieniu auta mamy też kierunkowskaz, czyli po włączeniu kierunkowskazu białe światło gaśnie, a, a załącza się pomarańczowy kierunkowskaz. Co ważne, z lampy wystaje przewód, bo sama lampa nie miała światła do jazdy dziennej. To jest wersja bez, bez światła do jazdy dziennej. I aby e, światło do jazdy dziennej było, trzeba doprowadzić e, prąd. Prąd, który uruchomi tą listwę po odpaleniu auta. I najlepiej to zrobić podłączając e, się pod bezpiecznik, gdzie pojawia się prąd po przekręceniu stacyjki. Tak zwany plus po stacyjce. Prosta rzecz, ale jeżeli brzmi skomplikowanie, to lepiej dać to elektrykowi, który to, to zrobi. Można też zastosować automat świateł do jazdy dziennej, których też jest wiele na Allegro. バシッ